Witajcie. Pierwsze roczniki monet groszowych drugiej R P już mają sto lat. Te sześć monet, które tutaj widzicie, były prawnym środkiem płatniczym drugiej Rzeczypospolitej Polskiej. Wprowadzone do emisji pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Ciekawostką jest to, że jeden złoty z lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery jest równy ośmiu złotych w roku dwa tysiące dwudziestym. Link w opisie. Co do tych monet, o których wspomniałem, chcę Wam pokazać, jak to cenowo wygląda na dzień dzisiejszy. Średnia cen, którą wyliczyłem, jest ujęta w trzystopniowej skali dla poszczególnych stanów zachowania. Lecz monety, które są w rewelacyjnej formie, potrafią się sprzedać nawet za dwukrotność tych kwot. A to jeszcze nic. Na uwagę zasługują te, które znajdują się w slabach N G C. Najwyższe noty, jakie mogły otrzymać monety, sprzedają się nawet za parę tysięcy złotych. Mając w swoich kolekcjach monety, które są w bardzo dobrej kondycji, warto się zastanowić nad praktykowaniem gradingu, który umożliwi nam dokładne sklasyfikowanie stanu monety i nie jest to ujęte tylko w pięciostopniowej skali. Zachęcam Cię również do subskrypcji kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia!